Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was na kanale IThardware w kolejnym podsumowaniu tygodnia. W tym tygodniu dużo różnych newsów, tak jak zazwyczaj skupiamy się czy to na rynku procesorów, kart graficznych, tak dzisiaj postanowiłem dodać kilka takich ciekawostkowych informacji, które mogą Was zainteresować, a które no jakby nie patrzeć są dziedzinami pokrewnymi z technologią, o której tutaj głównie rozmawiamy, więc już teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do zostawienia suba, łapka w górę albo w dół, to po filmie, jak będzie Wam się podobał. A teraz intro i lecimy z tematem. Ok, więc najpierw zacznijmy sobie od tych ciekawostkowych tematów. Pierwszym jest to, że Amazon Prime weszło do Polski i zaskoczyło naprawdę mega pozytywnie. Ja sam osobiście z Amazon Prime'a niemieckiego korzystałem w przeszłości i kosztował on około dwadzieścia, czasami więcej, trzydzieści złotych miesięcznie. No nie czarujmy się, nie jest to jakaś szałowa liczba, chyba że ktoś aktywnie korzysta z Twitch Prime czy też z Prime Video. A w Polsce, w Polsce za rok zapłacimy czterdzieści dziewięć złotych, więc jest to naprawdę świetna oferta, choćby w porównaniu do Allegro. Z Allegro Smarta też korzystam od kiedy tylko weszło i bardzo się przydaje, natomiast w Amazon Prime do tego dochodzi Twitch Prime, z którego ja aktywnie korzystam jako gracz Lola i jakieś tam różne skórki darmowe dostaję. Do tego dochodzi Prime Video, które też ma kilka fajnych seriali, więc bardzo fajna oferta. Jeżeli ktoś z Was szuka czegoś takiego, no to tutaj warto się zainteresować. Ja o tym przeczytałem właśnie w newsie na IThardware i od razu wszedłem, kupiłem subskrypcję. Jakby ja głównie zrobiłem to ze względu na skórki do Lola, ale z Amazona też korzystam, więc darmowa dostawa na pewno się nie zmarnuje. Drugą ciekawą informacją jest to, że mem stał się faktem, a mianowicie lodówka w kształcie Xboxa. Jak Microsoft po raz pierwszy pokazał Xboxa, no to wiele osób memowało sobie z tego, że wygląda jak lodówka. Później, jak już była oficjalna premiera, no to Xbox dla co po niektórych twórców, influencerów wysłał takie wielkie, pełnowymiarowe lodówki wyglądające właśnie jak Xbox. A teraz wprowadza do oferty wersję mini. Malutka lodóweczka do postawienia przy kompie na jakieś tam energetyki czy coś takiego za czterysta pięćdziesiąt złotych. Dużo i niedużo jednocześnie, ponieważ jest to gadżet, wygląda jak Xbox. Powiem Wam szczerze, ja będę chciał ją kupić i zrecenzować na swoim kanale, więc w okolicy grudnia spodziewajcie się takiego właśnie filmu. No i kończąc te ciekawostkowe informacje, no jeszcze może nie ostatnie, ale zanim przejdziemy do takich twardych, technicznych informacji, no to Facebook chce położyć światłowód pomiędzy Stanami, właściwie pomiędzy kontynentem Ameryką, Ameryką Północną a Europą. Takie transatlantyckie światłowody to nie jest nic nowego. Takich światłowodów już na dnie Atlantyku trochę leży. W ogóle na dnie oceanów e, wszystkich na całym świecie leżą takie kable, ponieważ no, taki przesył tak dużej ilości danych po satelitach no, byłby tutaj być może niestabilny. Takie kable to ułatwiają, ale Facebook chce wprowadzić swój własny, potężny kabel internetowy transatlantycki o przepustowości połowy petabita. No więc ile to jest? To jest pięćset terabitów na sekundę internetu, więc w sekundę przesyłają tyle danych, ile ja zużywam w tydzień i dużo i niedużo. Pamiętajcie, że będzie z tego korzystać naprawdę cała masa ludzi, miliony ludzi. No i fajny taki kabel zawsze zwiększy to przepustowość internetu, bo jak wiecie, bardzo duża ilość serwerów nie jest tylko lokalnie u nas w Europie, ale też oczywiście na innych kontynentach, więc ta komunikacja musi stale być poprawiana. A teraz przejdźmy już do twardych informacji, a mianowicie zacznijmy od pięciolecia Zena, czyli Ryzena. Pięciolecie miało miejsce właśnie w minionym tygodniu. Dwóch czołowych marketingowców A M D spotkało się i rozmawiało sobie o przyszłości Ryzena, ile to nie dokonali na rynku. Fajne były te wspominki, ale najbardziej nas interesuje przyszłość. Kiedy D D R pięć, kiedy Zen cztery. No i tak potwierdziło się, że będzie miało to miejsce w przyszłym roku, prawdopodobnie w drugiej połowie, tak jak ja donoszę Wam i w tych podsumowaniach, jak i na swoim kanale już praktycznie wiemy, że Zen cztery zawita właśnie w połowie przyszłego roku, w drugiej połowie przyszłego roku, ale wcześniej być może z tego, co dwaj panowie rozmawiali, dowiedzieliśmy się, że zobaczymy Zena trzy plus, czyli tego Zena, którego mamy teraz obecnie na rynku, najnowszego Ryzena pięć tysięcy wyposażonego w pamięć trzy D Cache, która ma zwiększyć jego wydajność aż o piętnaście procent. Zobaczymy, kiedy to finalnie nastąpi. Oczywiście będę Wam o tym na bieżąco donosił. A jak już jesteśmy przy nowych procesorach i nowych technologiach, no to oczywiście D D R pięć zbliża się wielkimi krokami. Prawdopodobnie w przyszłym miesiącu już dostaniemy zasyp tychże modułów w sklepach, ale na razie producenci walczą o to, kto będzie pierwszy. I pamiętajcie, jak wchodzi jakaś nowa technologia, zwłaszcza ramu, no to jest cała masa pierwszych producentów, a no bo ktoś pierwszy wpuści je do sklepu i to było Team Group w czerwcu, ale teraz Jelly pokazało pierwsze D D R pięć z R G B. Tak, i też, e, Trident Z od G-Skilla e, się pokazało już podkręcone moduły taktowane trzy tysiące, nawet czterysta, przepraszam, sześć tysięcy czterysta megaherców z opóźnieniami C L trzydzieści sześć, jak i C L czterdzieści. Dostajemy kilka możliwości konfiguracji tych pamięci.
Zarówno w standardzie takim podstawowym jedek cztery tysiące osiemset megaherców C L czterdzieści, aż podkręconych też do sześć tysięcy czterysta C L czterdzieści albo C L trzydzieści sześć, trzydzieści sześć, trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt. Więc e, wszyscy chcą być teraz pierwsi, a to pierwsi z podkręconymi pamięciami, a to pierwsi z pamięciami R G B. No a tak naprawdę czekamy w końcu na procesory, które będą te pamięci obsługiwać, a będą to procesory Intela jako pierwsze. No i mamy kolejne testy, tym razem i pięć dwanaście sześćset K, która absolutnie zamiata. dwanaście sześćset K będzie ciekawym procesorem, bo i pięć będą się konfiguracją rdzeni pomiędzy sobą różnić. Taka dwanaście czterysta dostanie sześć rdzeni mocnych z włączonym hyperthreadingiem i żadnych rdzeni słabych. Za to dwanaście sześćset K będzie już miała sześć rdzeni mocnych, czyli tak jak mamy teraz w i pięć, a do tego cztery rdzenie słabe, które będą wspomagać tą pracę wielowątkową. No i takie dwanaście sześćset K absolutnie miażdży tutaj swojego rywala, jakim jest Ryzen pięć tysięcy sześćset X. W Ashes of Singularity wygrywa z nim o prawie trzydzieści procent. Oczywiście do tych testów możemy podejść z dystansem, ale za miesiąc już przekonamy się, jak faktycznie ta różnica w wydajności pomiędzy Intelem dwunastej generacji a Zenem trzecim, który jak na razie będzie rywalem Intela, a być może w niedalekiej przyszłości doczekamy się Zena trzy plus, o którym już tutaj dzisiaj wspominałem, więc bądźcie z nami i za miesiąc, w przyszłym miesiącu takie testy na pewno na IThardware się pokażą. No a jak jesteśmy jeszcze przy Intelu, niestety tutaj nie mam dobrych wiadomości, ponieważ Intel donosi, że ze starszymi grami te procesory mogą mieć problem, ponieważ e, programy wykorzystujące zabezpieczenia D R M, no, czyli głównie gry, mogą mieć problem z rozpoznaniem architektury hybrydowej, a co za tym idzie, mogą nie chcieć włączyć gry, więc te gry na procesorach hybrydowych najnowszej generacji Intela, czyli Alder Lake'ach, mogą zwyczajnie nie działać. Oczywiście Intel zamierza wydać stosowne sterowniki, ale producenci zabezpieczeń D R M, jak na przykład Denuvo, będą musieli zaktualizować obsługę swoich D R M-ów właśnie o procesory hybrydowe. No ale nie tylko producenci D R M-ów, czy też wydawcy D R M-ów, ale też producenci gier będą musieli stosowne aktualizacje wydać do swoich gier. A czy będą się do tego kwapić? No już niekoniecznie. Zostańmy w temacie Intela i ich kart graficznych. Tutaj jest szybka informacja, ponieważ Intel poinformował, że na chwilę obecną w swoich kartach A R C Alchemist, czyli nadchodzących kartach graficznych, nie zamierza stosować żadnej blokady przeciwko górnikom, więc będzie można na tych kartach w pełni kopać. Natomiast jak faktycznie to będzie wyglądać za rok i czy nadal będziemy mieli taki popyt na górników, Być może, e, producenci wiedzą więcej niż my i dochodzą do wniosku, że no, nie ma potrzeby stosować takich zabezpieczeń. Takich zabezpieczeń nie stosuje też A M D w swoich kartach graficznych. E, no, tych kart graficznych praktycznie nie ma na rynku. W jednym z podsumowań donosiłem Wam, że gigantyczne dostawy prosto z fabryk trafiły na Bliski Wschód do kopalni. A teraz A M D planuje wydać kartę dla górników bazującą na Navi dwanaście. Karta ta będzie nazywać się A M D B C sto sześćdziesiąt i ma rzekomo wyciągać aż sześćdziesiąt dziewięć megahaszy. No jak na taki dość stary układ, bo był to układ, który zasilał R X sześć pięć tysięcy sześćset M, który był głównie produkowany, em, do MacBooków, no to całkiem niezły wynik, jeżeli chodzi o ilość megahaszy. Czy A M D wyrobi się przed przejściem Ethereum na Proof of Stake? Być może tak, jeżeli nie, będzie cała masa innych kryptowalut do kopania. I tutaj taka ciekawostka, jeżeli chodzi o kryptowaluty. Zgadnijcie, kto jest największym wydobywcą jako państwo, no nie jako rząd, ale jako ludzie kupiąc-, kopiący w danym państwie kryptowalut. Nie są to Chiny, są to Stany Zjednoczone. Chiny ostatnio zbanowały kryptowaluty u siebie, nie można nimi ani handlować, ani tym bardziej kopać. Natomiast w Stanach Zjednoczonych już niejednokrotnie Wam też opowiadałem tutaj w podsumowaniu tygodnia, że są firmy, które kupują całe elektrownie, nawet elektrownie atomowe, żeby w pobliżu nich stawiać kopalnie kryptowalut. No i tym sposobem Stany Zjednoczone są na pierwszym miejscu, a na drugim miejscu, tu ciekawostka, Kazachstan. No, tego przyznam szczerze się nie spodziewałem. Jak pierwsze miejsce bym strzelał po banie Chin i raczej bym ustrzelił te Stany Zjednoczone, tak Kazachstanu na drugim miejscu się nie spodziewałem. No ale widać, e, no, u naszych, no nie do końca wschodnich sąsiadów, takich dalszych, e, sąsiadów, no bardzo dalekich, bo całą Ukrainę trzeba do nich przebyć, natomiast, e, idzie tam kopanie całkiem, całkiem, e, nieźle. No ale tyle, skończmy już z, z kryptowalutami, ale zajmijmy się tematem pośrednim, czyli kartami graficznymi. E, Mowa tutaj o R X sześć tysięcy sześćset, karcie graficznej od A M D, która niedawno, e, ujrzała światło dzienne i niestety jest niewypałem. Była wyceniana na tysiąc sześćset złotych, co moim zdaniem i tak nie było z-, z dość dobrą wyceną, bo jest to wycena, jeżeli chodzi o cenę M S R P, na poziomie R T X trzydzieści sześćdziesiąt. Jednocześnie ta karta od trzydzieści sześćdziesiąt jest słabsza, ma mniej pamięci V RAM, chociaż jak nieraz powtarzałem, w R T X trzydzieści sześćdziesiąt te dwanaście gigabajtów pamięci V RAM moim zdaniem to jest nadużycie. Mimo wszystko no R X sześć tysięcy sześćset wypada pod każdym względem gorzej od konkurencji od Nvidii. Mało tego, no zarówno jak trzydzieści sześćdziesiąt nie jest dostępny w cenie M S R P, nawet o tym nie możemy pomarzyć, tak i R X sześć tysięcy sześćset na starcie był dostępny za jakieś dwa tysiące czterysta złotych i dwa tysiące czterysta złotych za taką kartę Zdecydowanie nie jest warte inwestycji. Ale jak jesteśmy przy kartach graficznych i to w tym niskim segmencie, no to pojawiają się plotki o R T X-ach trzydzieści pięćdziesiąt oraz trzydzieści pięćdziesiąt Ti. Obie te karty miałyby dostać po osiem gigabajtów pamięci V RAM, natomiast wersja trzydzieści pięćdziesiąt mogłaby być oferowana też czterema gigabajtami. Prawdopodobnie pojawi się ona dopiero jak Radeon, o którym przed chwilą mówiłem, czyli sześć tysięcy sześćset, też pojawi się w wersji z czterema gigabajtami. Na razie są to wersje ośmiogigabajtowe, no ale niewykluczone, że w przyszłości z mniejszą ilością gigabajtów pamięci V RAM też te karty będą się pojawiać. trzydzieści pięćdziesiąt Ti będzie bliżej trzydzieści sześćdziesiąt, jeżeli chodzi o ilość rdzeni CUDA, ponieważ będzie ich miała dwa tysiące, więc jest to różnica około siedmiuset rdzeni CUDA. Natomiast już taki trzydzieści pięćdziesiąt zwykły, bez dopisku Ti będzie tych rdzeni miał tysiąc pięćset, więc jest ta różnica w ilości rdzeni CUDA dość solidna i będzie to karta, no pamiętacie wszyscy taką, takiego G T X-a dziesięć pięćdziesiąt, no to będzie raczej taka karta. Natomiast tutaj wzbogacona o ray tracing i moim zdaniem ray tracing w tych właśnie tanich kartach graficznych może zrobić naprawdę dobrą robotę. I cały czas pozostając w temacie kart graficznych od Nvidia, Nvidia ponoć szykuje R T X trzydzieści osiemdziesiąt, ale z większą ilością pamięci V RAM, z dwunastogigabajtową pamięcią V RAM. Wersja trzydzieści osiemdziesiąt Super też ma się pokazać, ona prawdopodobnie dostanie szesnaście gigabajtów, a odświeżona wersja trzydzieści osiemdziesiąt dwanaście gigabajtów. Kiedy ona się pokaże? Prawdopodobnie w przyszłym roku, na początku przyszłego roku. No oczywiście nie jest to jeszcze potwierdzone. O takich kartach graficznych już rok temu mówiłem na swoim kanale, bo były o nich plotki. Natomiast w związku z tymi zwyżkami cen na komponenty Nvidia zdecydowała się nie dokładać większej ilości pamięci V RAM. Tym sposobem dostaliśmy trzydzieści osiemdziesiąt z dziesięcioma gigabajtami pamięci V RAM i ta odświeżona wersja ma dostać dwa giga więcej, wersja Super aż sześć giga więcej od wersji podstawowej. Na koniec jeszcze dwie ciekawostki, a mianowicie aktualizacje z Windows jedenaście działają na niekompatybilnych urządzeniach. Microsoft mówił, że ok, na samym początku w ogóle stanowisko było tak: musicie mieć T P M dwa kropka zero i spełniać wszystkie wymagania, żeby mieć Windows jedenaście. Potem zmiękli, powiedzieli ok, nie musicie tego spełniać, ale musicie sobie zainstalować sami, nie dostaniecie aktualizacji. Później powiedzieli, jednocześnie to powiedzieli, że ok, ale jak tak sami sobie zainstalujecie na niekompatybilnym sprzęcie, to wam to wejdzie, ale nie dostaniecie aktualizacji. A teraz okazuje się, że po tym jak wyszła pierwsza duża łatka do Windowsa jedenaście, no bo tam kuleją procesory A M D na Windowsie jedenaście odrobinkę, ale już z tego co wiem jest to naprawione. No więc po tej pierwszej aktualizacji okazało się, że nawet na niekompatybilnych urządzeniach Windows dostał aktualizację, więc śmiało, nawet jeżeli macie urządzenie, które nie jest oficjalnie kompatybilne, instalujcie i tak dostaniecie aktualizację. I wisienka na torcie, a mianowicie Steam walczy z kryptowalutami na takiej zasadzie, że wyrzuca ze swojego sklepu, czyli ze Steama, wszystkie gry oparte o blockchain, czy też posiadające jakiś zaszyty w sobie kod N F T, czyli ten handel N F T. I no, dziwne to jest moim zdaniem ze strony Steama, bo z jednej strony tłumaczą się tym, że wyrzucają te gry z tego względu, że nie chcą, żeby na ich platformie były sprzedawane rzeczy, które w realnym życiu mają realną wartość. <laughs> Natomiast przypominam, że no, handel na Steamie, jakby wymiana w sklepie Steam i skórki do C S a, to jest coś, co ma gigantyczną wartość w prawdziwym życiu. Nawet w jednym z pierwszych podsumowań tygodnia chyba była taka ciekawostka, gdzie doszła, gdzie miała miejsce transakcja właśnie sprzedaży konta, czy też sprzedaży nawet jednego skina w C S ie za dwa miliony złotych. Tak, jakiś chiński użytkownik kupił sobie takiego skina, więc to, to też są realne pieniądze. Moim zdaniem nie ma co się rzucać na te technologie blockchainowe w grach. Jest to jakaś ciekawa koncepcja, podobnie jak N F T. Ponoć w N F T jest na razie więcej marketingu niż jakichś tam realnych zysków, natomiast jest to coś ciekawego. No i zdecydowanie wykorzystuje to Epic Store, który już zgłosił się po tych wszystkich wyrzuconych ze Steama i mówi: my was przygarniemy. A ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Widzimy się oczywiście w kolejnym filmie na tym kanale, który już w przyszłym tygodniu z kolejnym podsumowaniem newsów. No a ja się z Wami żegnam, zapraszam Was też na mój kanał i do subskrybowania tego kanału. Zostawcie subskrypcję, jak jeszcze tego nie robicie. Bardzo dziękuję też wszystkim tym, którzy już subskrybują. No i widzimy się w kolejnych filmach, a ja życzę Wam miłego dnia, wieczoru, nocy i do zobaczenia. Cześć!